Czy ty sobie ze mnie żartujesz? Mam kilkanaście miraculi, nie dasz rady mnie pokonać.
Okej bakłażanie, pokonam cię z łatwością, posiadam pewną zdolność, jeśli włączę muzykę nie będziesz mógł nic zrobić, w dodatku zmniejszysz się i mogę na ciebie nadepnąć, pokażę ci jak to działa. Bakłażan pokonany, teraz czekam na superzłoczyńców. O superzłoczyńca, witaj, jestem Lila, czyli nowa posiadaczka Miraculum Motyla, możesz się przedstawić, chętnie posłucham.
Jestem zemściciel, długo jestem super złoczyńcą i na razie nic nie zrobiłem. Mam pytanie, jaki jest cel?
Dobrze, że zapytałeś, cel jest taki, trzeba pokonać Biedronkę i Czarnego Kota, mówię to do innych superzłoczyńców i pamiętacie, że pomagacie teraz mi.